Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Stream, a to kolejny odcinek kariery. Kariery Note, która no, przeżywa drobne zamieszanie z odcinkami. Wiem, tam coś się zamieszało. Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Robimy to, co robimy. Taka jest moja odpowiedź na to wszystko. Nie mam pojęcia, co się tam wydarzyło. To nie jest tak, że ja tą karierę mam gdzieś, ani nic, bo widziałem takie komentarze. Nie mam jakby... Ja chciałbym wiedzieć, czemu to się tak zamieszało, ale niestety nie wiem. Nagrywamy to na streamach, więc jest to też nowy system, do którego ja się muszę przyzwyczaić i musicie dać mi też na to troszkę czasu. Więc tak jak mówię, nadal broni mnie te kilkaset odcinków, które się pojawiło w tym roku, które były bezbłędne. A mówienie, że ta kariera jest gorsza czy coś przez to jest dla mnie absurdem. W dodatku mówienie, że się mniej staram, to jest dobra, nieważne. Ważne jest to, że dostajemy propozycję od Realu Betis za Abeida i to jest coś, co jest bardzo interesujące, bo przypominam, że to jest zawodnik, z którym no my jesteśmy tak porządnie pokłóceni, prawda? Więc to jest coś, co bardzo mnie cieszy, bo chcieliśmy sobie zrobić to miejsce w środku pola. No i to jest gościu, którego sprzedamy bez najmniejszego problemu. Jest prośba o transfer, 28 lat. Co prawda troszeczkę się rozwinął, ale to nie jest ktoś, kogo chcemy sobie pozostawiać, tym bardziej, że mamy Moro, dużo młodszego. No i oczywiście mamy Cuisonsa, na którego chcemy stawiać dosyć mocno, już w ogóle młodszego, więc on przegrał tę konkurencję w środku pola. To, co fajne jest to, że dostajemy propozycję z Betisu, więc no jest to klub, który zupełnie nam nie zagraża bezpośrednio i to jest naprawdę fajna sprawa. Dobra, tak więc to mamy zrobione i możemy lecieć dalej, bo przypominam, że dzisiejszy odcinek to jest odcinek podsumowujący ten sezon, no, który już teraz możemy uznać za sezon nieudany. Nie jest to sezon tragiczny na pewno, ale nie możemy tutaj powiedzieć, że potoczył się on po naszej myśli. Tak więc lećmy dalej i zobaczmy, czy to, jak mamy teraz skład ułożony, czy to, jak mamy to wszystko poskładane, przyniesie dobre efekty. Pamiętajmy o tym, że jeszcze jednak tych kolejek zostało sporo, więc możemy się tutaj wyciągnąć na pozycje satysfakcjonujące nas, ale obawiam się, że może być ciężko. Gramy z Toulousą, która przegrała dwa z ostatnich trzech spotkań, jedno zremisowała. Mamy mocny skład, ale to jest kolejny remis Toulousy, nasz też. Cuisance niestety tylko strzela dla nas. Oczywiście fajnie, że jest jeden punkt, ale graliśmy u siebie. No i w takich spotkaniach naprawdę, z takimi zespołami jak Toulouse, powinniśmy liczyć na komplet punktów. Gumny się rozwija, Bradaric się rozwija, co cieszy, że boki obrony będą coraz solidniejsze, ale No ale zobaczymy, jak to się pokłada dalej. Czat, czy słyszałem, że Ings ma przyjść do Arsenalu? Słuchajcie, Arsenal nadal jest na tyle dużym klubem, że bardzo często łączone są z nim różne nazwiska, więc jakby też pamiętajcie o tym, że takie plotki będą ciągle, więc ciężko mi powiedzieć. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o kanonierów, to najbardziej prawdopodobnym przejściem będzie Thomas Partey. I tyle. Nie, Schick nie jest do podpisania Przemo, bo w naszym świecie Schick przyszedł do Stade Rennes bodajże, więc jakby on już ma nowy kontrakt. Bardzo chciałbym Patryka Schicka u nas, pasowałby idealnie, no ale niestety. Do Racingu Klub miałby przyjść Fabio. Zobaczymy w takim razie, czy przejdzie, czy nie. My oczywiście konsekwentnie idziemy w treningi, konsekwentnie idziemy w przygotowanie naszych zawodników. Czemu nie mogę... A, bo Czalow wyje... A, mamy powołania. No dobra. To skoro nie jest powołany Arp, to dajmy mu tutaj trening, żeby chłop tą 75 chociaż wbił szybko. No bo jest to jednak nadal istotny zawodnik, jeżeli chodzi o rotację. Ma być tym, który przychodzi i nas, znaczy wchodzi z ławki i nas ratuje wtedy, kiedy jest to potrzebne. Fabio otrzymał ofertę, więc biją się o naszego brazylijskiego zawodnika, ale tak jak mówię, jakby on może odejść, on ma wolną drogę do tego, żeby zmienić pracodawcę i nas to jakoś strasznie nie będzie bolało. Kontuzja na treningu to jest duży problem. Abelowski na 7 dni, aczkolwiek no to jest głęboki rezerwowy, więc to nie jest tragedia. Przejrzymy Matrix Fiorentinę, bo to jest fajny pomysł, że rzeczywiście w Violi jest sporo zawodników z tych terenów, które nas interesują. Touré powróci do składu. Miejmy nadzieję, że no tutaj dobrze zagra z Cuisonsem w środku pola. Jedewaj z prawej strony? Nie. Gvardiol tym razem ustąpi Czechowi. Z prawej strony zobaczymy Gumnego. Chloużek zagra. Lewa strona to będzie Marin. Prawa strona natomiast to będzie Bla. Gramy z Czalowem podwieszonym, który jak na razie no nie gra najlepiej, ale miejmy nadzieję, że rosyjski super snajper będzie w stanie tutaj dać coś z siebie i zagramy z Lafontem w bramce. Miejmy nadzieję, że to zagra, miejmy nadzieję, że to zadziała. Mamy jeszcze jakieś informacje w biurze, co tutaj będzie. Fabio żąda transferu, okej. Przecież on ma kończący się... Dobra, nieważne, nie rozumiem tej kariery czasami. No i zobaczmy juniorów. Cały czas niestety tutaj zawód, zawód i jeszcze raz zawód. Nie ma niestety zawodników godnych naszej uwagi. Więc na spokojnie, może kiedyś się znajdą, na razie niestety nie. Gramy z Niceą, która na papierze jest bardzo dobrym zespołem, dużo lepszym niż my. W zeszłym roku mimo wszystko nie miała zbyt dobrych wyników, ale tutaj są tam, gdzie my chcielibyśmy być, czyli w walce o europejskie puchary. 63 punkty naszych rywali w porównaniu do naszych 46. To robi wrażenie, słuchajcie, to robi wrażenie i wątpię, żebyśmy byli w stanie tutaj zwyciężyć, mimo że ostatnio są w drobnym dołku, ale tak mniej więcej wygląda cały nasz sezon, jak ich ostatnie 3 mecze, więc właśnie nie miałem tutaj zbyt wielkich nadziei. Czalow strzelił co prawda, ale warto dodać, że Rosjanin uderzył z rzutu karnego, więc nie była to bramka z gry.
Co smuci, co boli i zarząd też to widzi, że te wyniki nie są tak dobre, jak mogłyby być. No przyznam szczerze, myślałem, że w tej Francji będzie nam szło odrobinę lepiej. No ale nie wygląda to dobrze, nie wygląda to fajnie i tak naprawdę tego Arpad ja stąd wyrzucę, bo teraz jak o tym myślę, no to teraz na przyszły sezon Markowicz coraz lepszy będzie nam potrzebny, tak więc niech czeski golkiper tutaj wprawia się w zawodzie, niech dąży do coraz wyższej oceny ogólnej, no bo bez tego ani rusz, czat, ani rusz. Więc no powiem tak, mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będziemy ten zespół prowadzili, bo może być różnie. Wiedziałem, słuchajcie, że ten właściciel, z którym kibice mają konflikt i tak dalej, wiedziałem, że ten właściciel jest specyficzny i że tutaj mogą być różne zgrzyty. No ale nie myślałem, że aż tak ciężko będzie nam tutaj się dogadać i jakoś ten projekt jak na razie nie może ruszyć. Nie możemy... No nie ma tego czegoś, słuchajcie. No nie ma tego czegoś i trochę nie wiem czemu, bo ci zawodnicy naprawdę moim zdaniem są w stanie grać i robić lepsze wyniki. To nie jest jakby paczka na 10. miejsce w ligę, nie? No nic, gramy z Brest, fajnie by było wygrać. 4-1 wygrywamy. Fajnie zagrał przede wszystkim ten tercet Bla, Szymański, Hložek. Czech z trzema trafieniami, więc przekonujące zwycięstwo. To jest coś, czego dawno nie mieliśmy, coś, czego potrzebowaliśmy. No i fajnie, że Szymański tutaj pokazał klasę, oby tak dalej. No i tego składu nie zmienimy, myślę, na kolejne spotkanie, chociaż wypadałoby w środku obrony dokonać drobnej roszady. Chociaż nie wiem, czy jest sens, no skoro wreszcie nie straciliśmy wielu bramek, to może warto by było jednak trzymać się tego, co mamy tutaj poukładane, co mamy tutaj poustalane. Gram teraz z Gęgą, Szymański nadal w świetnej formie, miejmy nadzieję, że będzie w stanie udowodnić to w kolejnym spotkaniu. No bo do tej pierwszej dziesiątki miło by było chociaż wskoczyć, a nie ją zamykać, więc drobna tylko zmiana. Jedewaj wpuści Gvardiola, ale sam Czech pojawi się z prawej strony, zagramy tym razem bez Gumnego. No i reszta składu pozostaje bez zmian, więc miejmy nadzieję, że uda się wygrać. Miejmy nadzieję, że uda się wygrać drugi mecz z rzędu. Jak rzadko widzieliśmy takie zwycięstwa w serii naszego zespołu. To jest smutne, trzeba przyznać, ale tym razem wygrywamy kolejne spotkanie. Wygrywamy je, słuchajcie, po dublecie prawego obrońcy. No to jest coś naprawdę fajnego. W dodatku Koko i Bla po raz kolejny strzelają, więc jest się z czego cieszyć, czat. Radzę przejrzeć Fiorentinę. Powiedziałem Matix, będziemy patrzyli na Fiorentinę, ale słuchajcie, mimo tego zwycięstwa nasza ocena spada. I pytanie jest czemu? Prawdopodobnie przez juniorów. No, z tą młodzieżą, o Jezus, ta kamera dzisiaj znowuż jest już za gorąco dla niej. Z tą młodzieżą jest naprawdę problem, no bo nie mieliśmy dostawy tej młodzieży takiej, jakiej moglibyśmy chcieć, takiej, jakiej moglibyśmy oczekiwać, więc to jest drobny problem. To jest drobny problem.
No ale no a wynik sportowy też nas nie broni, nie? Więc zobaczymy, czy będą chcieli podjąć z nami robotę. Znaczy myślę, że zostaniemy na przyszły sezon, ale to będzie naprawdę balansowanie na krawędzi. Będziemy na ostrzu noża będzie ta nasza praca. No i teraz ewentualny blamaż z PSG czuję, że może przekreślić nasze wszystkie starania. Czuję, że możemy tu stracić robotę. Tak naprawdę, przyznam szczerze. Czuję, że tutaj może się tak skończyć. W ogóle Szymański grał na napadzie i grał świetnie. Ja źle go ustawiłem przez przypadek, nie? Więc śmiesznie, że tak wyszło. Skład zostawiamy w ten sposób. Bo ostatnio to wygrało, więc nie chcę tutaj robić więcej zmian niż te, które powinienem. Na Kosticza nas nie stać. Absolutnie. To jest w ogóle poza naszym zasięgiem zawodnik. I też czemu miałby zmieniać klub na dużo gorszy niż ten, w którym jest. No znakomicie radzą sobie Paryżanie, jakby to nic dziwnego. Przegrywamy 2-0, więc jakiegoś wielkiego przypału nie było. Strzela Mbappé, strzela Neymar. No mecz bez historii z Paryżanami, no jakby to jest coś, co jakby jest dla nas, było do przewidzenia i na razie nie mamy jak się im postawić. Oczekuję znakomitych występów. Taka jest prawda. Touré, ty masz być tym liderem nie tylko na papierze, ale przede wszystkim na boisku. Markowicz bardzo ładnie nam się rozwija. To mnie cieszy przynajmniej, że jakby pozycja bramkarza nie zostanie osierocona, bo zostaniemy z nim, zostaniemy z Gikiewiczem. Zresztą teraz na Olympique Lyon wpuścimy doświadczonego Polaka. Zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj. Jakby zmiana jest możliwa, więc dokonajmy jej. Gvardiol odpocznie, zobaczymy tu Jedewaja. Damy szansę Karbownikowi. Szymańskiego przerzucimy na lewą stronę. Tutaj wrzucimy sobie Czalowa na szpicę. Hložek odpocznie, bo tutaj chciałbym, żeby zagrał Marin. Tak więc widzicie, drobne, drobne zmiany. Cały czas żonglujemy tutaj tymi składami. Bo nawet jeżeli trzymamy jedną jedenastkę, to nawet jeżeli trzymamy tutaj jedną jedenastkę, to i tak nie możemy złapać rytmu. Ale co, czemu Kamyk na niebiesko włosy? No nie pomógł nam Giki, nie pomógł nam Giki. Czemu Kamyk włosy na niebiesko? No więc nasza ocena leci na łeb, na szyję. Mamy raport, ale to są zawodnicy, których już mamy w klubie. No ten Bezuch wygląda nieźle, nie? No ale to... Potrzebujemy zawodnika z pola, żeby to miało sens. No nie będę juniorskiego bramkarza wrzucał, to jest bez sensu. Ajajaj. Dzięki Generic, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, Cuisance tam się nam rozwija. Markowicz wskakuje na wyższe poziomy. Ale czy będziemy z tymi zawodnikami pracowali w przyszłym sezonie? To jest pytanie. Raport.
Na razie źle. Fatalny, kurczę, po co mi ktoś taki, po co wy mi go dajecie, no. Wpakowałem siopę w tych scoutów, licząc, że to naprawdę będą dobrzy gracze, 61 potencjał, no po co mi ktoś taki, no. Po co mi ktoś taki, naprawdę. Aj, ci skauci to nie pomagają mi w utrzymaniu roboty, nie? Nie pomagają mi w utrzymaniu roboty. Gram teraz ze Strasburgiem. Zespołem, który jest na miejscu 11, jest pod nami. Więc fajnie by było jednak wygrać z nimi. Zobaczymy Cuisonsa tutaj. Marina chciałbym zobaczyć jednak na SPO. Czalow ustąpi miejsca Kloszkowi. No jak na razie Czalow jest ogromnym, ogromnym rozczarowaniem. Nie będę was ani siebie tutaj oszukiwał, że Rosjanin się nie sprawdza. Zobaczymy go tym razem na dziewiątce, jak sobie poradzi. Markowicz zmieni Gikiewicza i zobaczymy. Polecam Radonicza z Marsylii. Wiesz co? My go chyba na niego chyba już patrzyliśmy. Zaraz będziemy budowali sobie oczywiście. Zaraz będziemy sobie oczywiście budowali tutaj listę na kolejny sezon, ale na razie chciałbym zobaczyć, czy ten skład, który mamy, jest w stanie osiągać jakieś wyniki. No i remisujemy. Czalow strzela. Nie z rzutu karnego. Jest to bramka, która ratuje nam rezultat, bo tak to byśmy przegrali. Oj, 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 no nie jest dobrze. Gikiewicz jest niezadowolony z tego, jak wygląda jego rola w zespole. I chciałby pójść na wypożyczenie, to ciekawe. Ale ewidentnie on nie ma świadomości tego, że w przyszłym sezonie jakby będzie nam dużo bardziej potrzebny, no bo odejdzie Alban Lafont. No dobra, treningi. Cuisance wbija wyższą ocenę ogólną. Karpow też ładnie pracuje. Cały czas tutaj stawiamy na młodego Rosjanina w treningu, bo liczę na to, że to jest taki gościu, którego ściągnęliśmy troszeczkę przez przypadek. Ale mam nadzieję, że on zaskoczy. No nic, no, jakby teraz gramy z Lorient. Czuję, że to będzie przedostatnie chyba spotkanie nasze. Jeżeli chodzi ogólnie o ligę. Tak jest, przedostatni mecz. Więc do zdobycia jest jeszcze 6 punktów. No więc jesteśmy z Saint-Étienne w stanie dogonić, ale nas Strasburg jest w stanie cały czas dogonić, więc tutaj naprawdę jest ciężko. Bradaric prosi o to, żeby zagrał. A, bo graliśmy karbownikiem na lewej stronie. Teraz nie zauważyłem, przyznam szczerze. Nie sądzę, żeby to jednak jakoś strasznie miało zmienić to, jak wyglądają te spotkania, więc jakoś nie mam ogromnych wyrzutów sumienia. Czalow zagra, Marin zmieni się tylko z Szymańskim. Ture da miejsce Moro, Koko wpuści tutaj Marina. I tyle, no. Jakby chyba więcej możliwości do zmiany nie mamy. Markowicz zagrał i niech zagra Markowicz. I tyle. Gikiewicz będzie bronił całym turnieju przedsezonowym. Mam nadzieję, że go to troszeczkę zmotywuje.
No zobaczymy. Też nie wiem, dlaczego usunęli dłuższe symulacje, to jest bez sensu. No, wygrywa, Czalow strzela, Hložek strzela, więc tych dwóch, którzy mieli odpowiadać za zdobywanie przez nas goli, robi to, więc fajnie. Szkoda, że w przedostatnim meczu sezonu, nie? Zaraz zresztą będziemy sobie to wszystko podsumowywali, zobaczymy, jak tak naprawdę to wyglądało podczas całego sezonu. Na pewno możemy być dumni z Markowicza, no bo to, jakie on zalicza tutaj stopnie rozwoju, jest imponujące, jak szybko mu to idzie. Bradaric tak samo bardzo, bardzo fajnie tutaj pasuje. No zobaczymy, czy jest szansa na wygranie FA Cup przez Arsenal? Powiem tak, no ostatnim razem, kiedy Arsenal wygrywał FA Cup, grał z Chelsea, graliśmy z Manchesterem City, to były takie same matchupy, w których nikt nie dawał nam szans. Może tym razem będzie tak samo. Zobaczymy. Wiecie, to jest zawsze też jeden mecz. Co prawda jest to trofeum do zdobycia dla Chelsea, która... Boże, dla... Przepraszam, nie dla Chelsea, tylko dla City, które wiemy, że nie zdobędzie Ligi Angielskiej, więc ciężko mi powiedzieć, naprawdę ciężko. Ryśku, wielkie dzięki za followa. Bądźcie jak Ryśku, followujcie, żeby być na bieżąco ze streamami. Streamujemy w poniedziałek, piątek od godziny 11, a teraz gramy z Rem. I wygrywamy 1-4. Czalow z hat-trickiem na koniec sezonu, słuchajcie. Mógł mieć 4 bramki, gdyby nie to, że nie strzelił karnego, więc naprawdę tutaj jest to jakiś miły impuls przed końcem, na zasadzie na koniec tego sezonu. Fajnie, że udało się zwyciężyć wysoko. No tylko, że absolutnie nie zrealizowaliśmy moich celów, celów zarządu, więc tutaj no nie można rozpatrzyć tego sezonu pozytywnie. Oczywiście są takie małe plusy, jak na przykład to, że Markowicz rozwinął nam się plus 9, więc tutaj Czech naprawdę zaliczył niesamowity progres, no ale to nie jest to. Słuchajcie, zobaczmy na początku, jak wygląda tabela, jeżeli chodzi o strzelców. Tutaj Hložek z 15 trafieniami jest naszym najlepszym oczywiście snajperem i nikogo poza nim nie ma. Jeśli chodzi o asysty, Szymański 7 kluczowych dograń. To bardzo cieszy, że Polak tak ładnie poradził sobie w tym sezonie. No ale przede wszystkim to, co jest istotne, przesymulujmy sobie jeszcze parę dni i przejdźmy do podsumowania całego tego sezonu, bo to jest istotne. Dostajemy szansę sprzedaży tego gościa, on jest na liście, więc akceptujemy powyżej wartości. Więc fajnie, fajnie, fajnie. Na Fiorentinę spojrzymy w czasie transferowym, słuchajcie. W czasie transferowym, czyli w kolejnym odcinku będziemy patrzyli na Fiorentinę. Teraz ważne jest to, żeby skupić się na tym, jak nasz zespół się prezentuje, więc przejdźmy sobie spokojnie tutaj. Mamy raport zwiadowczy. No ten lewy obrońca jest, przeniosę go do drużyny seniorskiej.
No ale boję się, że tutaj jakby no nie. Możemy nie utrzymać tej roboty przez tych juniorów. Mimo że odmłodziliśmy skład niesamowicie, nie? Że tutaj naprawdę średnia jakby pikowała w dół, w dół, w dół wieku. No to jednak nie, jakby trzeba spojrzeć na to, że zarząd ma rację. Nie spełniliśmy tego, co tutaj chcieli, żebyśmy spełnili. Może gwiazdą jest też, znaczy jest okej, ale to nie jest ten poziom, wiecie, to nie jest to, na co się czeka przy tych scoutingach. To nie jest absolutnie to. No mam farta w tych paczkach na Summer RTG, to prawda, że jest dobrze. Bradaric szybko się tutaj rozwija, co cieszy. Gvardiol mam wrażenie, że bardzo zwolnił, jeżeli chodzi o wbijanie tutaj oceny ogólnej. Niang najlepszym zawodnikiem minionego miesiąca, to ciekawe. No dobra, więc tak, zróbmy sobie trening. Markowicz jeszcze dzięki temu wbija jeden punkt, więc naprawdę rekordy, rekordy bije Czech. To jest naprawdę niesamowite, jak dobrze on pracuje na tych treningach, jak dobrze one mu robią. No a my zobaczmy centralę składu teraz. No i podsumujmy sobie to wszystko, prawda? Więc idźmy od tych, którzy grali. Karpow zagrał w jednym meczu, no tutaj nie mam zamiaru go rozliczać. Gikiewicz fatalnie, no odbił się od tej ligę, absolutnie. Nie był tym, nie dał nam nic, czego od niego oczekiwaliśmy. Szkoda wielka. Fabio, znaczy okej sezon, no tak naprawdę okej sezon, ale on od nas odchodzi, jakby to jest coś, czego chcieliśmy, więc spoko. No, na pewno plusem, jeżeli chodzi o sezon Karbownika, jest to, jak grał, no nie, no nawet w tym Pucharze Ligi nie grał najlepiej. Fajne jest to, że no to jest nadal młody zawodnik, wbił plus 5 oceny ogólnej, to jest coś, co cieszy, prawda? Cuisance, no to nie był dobry sezon w jego wykonaniu, ale on ma jeszcze chwilkę czasu, ufajmy mu. Na pewno pozytywny sezon w wykonaniu Jakuba Markowicza, plus 10 oceny ogólnej, ale przede wszystkim średnia ocen powyżej poziomu ok. Biorąc pod uwagę to, jak graliśmy, to znaczy, że on grał naprawdę dobrze. Czalow. No muszę powiedzieć, że w tą ligę wszedł nie najgorzej. Jakby początek miał ciężki, ale jak już zaskoczył, no to zobaczcie na to, 7-0 ocena ogólna, 7-10 w lidze, 9 trafień w 14 meczach. No mam nadzieję, że to jest jakby dopiero zapowiedź tego, co nas czeka w przyszłym sezonie, jeżeli tutaj zostaniemy. No a Bejt nas nie interesuje. Alban Lafont stanowczo poniżej oczekiwań. Wysoka ocena ogólna tego zawodnika, ale to był bardzo zły sezon w jego wykonaniu. Gumny. No trzeba tutaj już zacząć gumę rozliczać powoli i to są występy poniżej oczekiwań. Więc bardzo prawdopodobne, że prawa obrona będzie do wzmocnienia.
W tym sezonie, bo znaczy w tym okienku, że będziemy potrzebowali prawego defensora, że trzeba będzie rozważać Jedewaja jako środkowego obrońcę, zresztą zaraz zobaczymy, a Gumny jako rezerwowy prawy obrońca będzie tutaj wymieniony, będziemy potrzebowali takiego fajnego prawego obrońcy. Moro, to nie był dobry sezon w jego wykonaniu, znowuż kolejny zawodnik, którego trzeba wziąć pod lupę. Dalej, Bradaric, na pewno tutaj broni Chorwata rozwój. Średnia ocen poniżej poziomu ok, ale na pewno to jest na pewno jest tutaj duży plus za te plus 4, Gumny co prawda plus 3 czysto teoretycznie, tylko że Bradaric jest 2 lata młodszy, nie? No Jedewaj, łączna średnia ocen na poziomie ok, żałosny poziom czystych kont, ale na podstawie czego rozliczam ich sezon? Na podstawie tego, co właśnie robię. Ale trzeba powiedzieć, że on grał na wielu pozycjach i tutaj ta 6,40 i tak jest ok, nie? Koko. Koko jest moim zawodnikiem, moim zdaniem zawodnikiem, z którym pożegnamy się w tym okienku transferowym, bo to są fajne pieniądze, które za niego dostaniemy prawdopodobnie, a on nic nie daje, nie? 3 bramki w 31 spotkaniach, to już jest do wysłania, wiecie, to już ten. No porównajmy go chociażby z 4 lata młodszym Marinem, oferującym nam jeszcze jedną pozycję poza LPPP, bo może rozgrywać, oferującym nam lepszą średnią ocen, no i o 5 trafień i 2 asysty więcej, więc tutaj naprawdę Marin miał dużo lepszy sezon w porównaniu do zeszłorocznego. Gvardiol, ok, średnia ocen, wbił 80 plus 6, to jest 19-latek, to jest coś, co naprawdę bardzo cieszy. Toure poniżej oczekiwań i tutaj ja nie chcę go sprzedawać, ale trzeba przyznać, że myślę, że jego wkład w zespół w przyszłym sezonie będzie malał, że tu potrzebujemy w takim razie pozbyć się Moro i ściągnąć jednego środkowego obrońcę, środkowego pomocnika ocenionego na 80, bo inaczej nie widzę przyszłości tego zespołu. 7 asyst, 4 trafienia, średnia ocen ok u Szymańskiego, który pamiętajmy, że bił aż plus 5 oceny ogólnej. To jest bardzo istotne. Bla. Bardzo przeciętny sezon jak na gościa, który powinien być liderem drużyny, prawda? Więc ciężko mi tutaj powiedzieć, bo bramki są ok, asyst jest troszkę mało, no ciężko mi tutaj powiedzieć. No i Popow. Popow muszę powiedzieć, że rozczarowuje. W porównaniu do Gvardiola dużo wolniejszy rozwój, może grać jedną pozycję i wydaje mi się, że Popow będzie ewentualnym kandydatem do zmiany na starszego, lepszego środkowego obrońcę. Więc wydaje mi się, że musimy pożegnać się z Popowem. On się u nas porozwijał, ale ten sezon pokazał, że trzeba powziąć naprawdę zdecydowane kroki i niestety Popow musi powiedzieć adie. I zresztą tak samo wydaje mi się, że zrobimy z Bla, za którego możemy dostać naprawdę bardzo duży hajs, bo to jest cały czas całkiem młody zawodnik i możemy za niego dostać naprawdę duże pieniądze, więc to zróbmy. No i oczywiście Hložek.
Najlepszy zawodnik w tym sezonie. Gościu, który ma 6,80 średnią ocen, 15 trafień, 5 asyst. Do niego nie możemy mieć pretensji. Naprawdę czeski Ronaldo cały czas nie zawodzi. Tak więc słuchajcie, no teraz najważniejsze pytanie, czy my ten sezon dokończymy w barwach Nantes, czy też nie? To jest coś, co mnie teraz najbardziej interesuje. Zadziwiony jest Bla tym, że jest wystawiony na sprzedaż. I nie mogę z nim porozmawiać? Mogę. Aha. Miłe jest to, że on chce zostać. No zobaczymy, jakie będziemy mieli za niego oferty. No na pewno przyszły sezon, jeżeli zostaniemy w tym klubie, to musimy bardzo mocno przycisnąć, jeżeli chodzi o egzekwowanie tego, co robią ci zawodnicy, o przebudowę obrony po raz kolejny. Postawienie na tych młodych obrońców z jednej strony jest fajne, ale brakuje nam jeszcze jednego środkowego obrońcy. Absolutnie potrzebujemy. Potrzebujemy, słuchajcie, posiadać tutaj środkowego pomocnika z doświadczeniem powyżej 80, środkowego obrońcę z doświadczeniem powyżej 80, prawego obrońcę. Bo mam wrażenie, że atak sobie poradzi. Mam wrażenie, że atak sobie poradzi, ale musimy zbudować tą drużynę lepiej od tyłu. Po prostu lepiej od tyłu. I to jest nasz cel na nadchodzący sezon. A to jest sezon, w którym będziemy teoretycznie pracowali, ale no ten początek to będzie początek rozliczeń, coś czuję, więc trzeba będzie naprawdę od samego początku ciężko pracować w kolejnym sezonie.